Witam Was w kolejnym filmie na tym kanale. W dzisiejszym filmie opowiem Wam o soku z brzozy, tak zwanej oskole. Co to jest, jak stosować, kiedy stosować, o jakiej porze i jak go pobierać z drzewa. Jeśli ten film Wam się spodoba, zapraszam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, a ja już nie przedłużam, trzymajcie się i widzimy się przy brzezinie. Dobra, tak więc na samym początku, co nam będzie potrzebne? Będzie nam potrzebny taki kołek do wywierconej dziurki, żeby go wrzucić. Najlepiej trochę przycięty, taki wystarczy. Jakąś butelkę plastikową. Ja akurat mam tu teraz 1,5 litrową, ale z reguły biorę piątkę, bo po całym dniu zbieram całość tego soku. Oczywiście młotek, żeby wbić ten kołek. No i pozostaje nam wkrętarka. Oczywiście najlepszym w tym przypadku by była ręczna, ale z tego powodu, że ręcznej nie mam, nie mogę jej znaleźć, no to będę używał taką na akumulator, ale no oczywiście lepiej jest ręczną. I co jeszcze sznurek, który zaraz przyniosę, bo zapomniałem, żeby można było podwiązać tę butelkę. W piątkach, butelkach 5-litrowych, no to jest ten do trzymania ta zawleczka taka i lepiej jest przymocować do tego drzewa tą butelkę. No a tutaj w tej butelce tego nie ma, ale jakoś sobie z tym poradzimy, tak więc ja idę po sznurek, już Wam pokazuję, jak to robić. Sznurek już mam, tak więc ja sobie tutaj go odłożę na bok i teraz w jakich odstępach drzewa wywiercamy taką dziurę. O, i jeszcze jedno. Ja do tego używam kołka dziesiątki i wiertła również dziesiątki. Nie można dawać nawet minimalnie większego, bo już pomiędzy tym otworem będzie jakaś szczelina i ten sok będzie nam pod drzewie zlatywał, a nie będzie przez tą dziurkę. Ale dobra, nie przedłużam. I tak, jak ja to odmierzam? Niektórzy mówią pół metra, coś takiego. Ja robię pod kolano, wyżej od kolana to gdzieś tutaj, tak około 50 cm. Wtedy najlepiej płynie. No i tak około pod kątem jakimś 15 stopni, coś w tym stylu, żeby nie było na cały wprost, tylko lekko, lekko 15-30 stopni, żeby było lekko pod kątem, żeby po prostu ten sok nam ładnie zlatywał, a nie zatrzymywał się tam na dole. Tak więc ja teraz będę wywiercał. Dobrze, tak więc przechodzimy do nawiercania. I tak, pod kątem. I jak macie akumulatorową wkrętarkę, to trzeba trochę wywiercić. Jak widzicie, mam tutaj słaby akumulator. Trochę wywiercamy, cofamy, wywiercamy, cofamy. I tak po trochu. Jak widzicie, sok już jest odpowiednia pora. Zobaczcie, jak już pięknie nam leci. Zaraz będzie można włożyć korek i gotowe.
Dobra, dziura już jest gotowa. I teraz co szybko robimy? Niech ten sok nam tutaj troszkę zleci, się wyczyści z tych tutaj, jak to, trocin. I tak, bierzemy teraz sobie młotek, przystawiamy korek sobie i dobijamy. Jest pięknie już do końca. Oczywiście dziurę wywiercamy na około 3 do 5 cm, nie za głęboko. Nie chcemy też tego drzewa naszego skaleczyć. I jak możecie zauważyć, pięknie nam już tutaj sok leci. Widzieliście na mojej karcie społeczność już wcześniej, około 3 marca, jak już zacząłem to robić, spuściłem wtedy około 15 litrów tylko. Ale to było jeszcze troszkę za szybko, bo dopiero zaczął kapać, jak widzicie teraz za siurkiem, można powiedzieć, kapie. Leci i leci. Tak więc co teraz robimy? Zakładamy sobie buteleczkę. Oczywiście dziurkę tutaj zrobiłem taką małą, nie wiem czy widać, o, jest i teraz tak, nakładamy pięknie. Najlepiej, żeby tu korek był zakręcony, żeby nam jakieś zanieczyszczenia się tutaj nam nie wdały. I teraz tak, obłapujemy drzewo. O, się nam zahaczyło. I tak, i pętelka. Najlepiej na piórko wiązać, bo wtedy lepiej to później no, najzwyczajniej w świecie odwiązać. No. Trochę się nie udało, ale cóż no. Trzeba szybko też nagrywać, bo ten wiatr taki jest nie za bezbyt do nagrywania. Nie wiem, czy coś w ogóle słyszycie. Ale dobra, mamy już butelkę i voilà. To jest cała filozofia w tym. Jak widzicie, pięknie już nam tutaj do buteleczki skapuje. I co? No tak jak wspomniałem, najlepiej jest to wiertarka ręczna, bo widzieliście, że trochę tą na akumulator się troszkę męczyłem. No i co? Teraz przejdziemy sobie, na co ten sok z brzozy pomaga i w jakich ilościach najlepiej to pić i w jakich ilościach najlepiej to, do jakich ilości najlepiej spuścić ten sok, bo też oczywiście nie ma co za dużo, żeby drzewu się nie stała po prostu krzywda i nam nie uschło. Tak więc jak widzieliście, w tym nie ma żadnej jakiejś większej filozofii. Nawiercamy korek i wkładamy czy też rurkę, czy jakiś korek. Oczywiście korek z dziurką w środku, żeby ten sok nam mógł spływać. Tak więc to jest i wyłącznie wasza pomysłowość, jak tego zrobicie. Każdy robi tak jak chce, inaczej, ale oczywiście wszystko z głową. Teraz tak, ile możemy tego soku spuścić z tej brzozy? Niektórzy mówią, że do 15 litrów, ale ja z reguły te 10 litrów maksymalnie, żeby temu drzewu już nie zaszkodzić. Teraz niektórzy mogą powiedzieć, o, bo zabierasz te soki wszystkie tam drzewu, witaminy, ale uwierzcie mi, te 10-15 litrów takiej brzozie nie robi żadnej różnicy i nic w tym jej to jakoś nie okalecza czy coś takiego. Po prostu brzoza nam może oddać to i praktycznie na tym nic nie odczuje, drzewo nam nie uschnie. Oczywiście jakbyście 20-30 litrów spuścili, to to drzewo mogłoby chorować, uschnąć, ale jak spuścimy tylko te 10 litrów, to mogę wam obiecać, że takiemu drzewu się nic nie stanie. I druga kwestia, jakie drzewo wybieramy do tego? Najlepiej, żeby było 10-letnie, trochę więcej, żeby już te troszkę miała odrośnięta. No takiej malutkiej jak ta sosna, brzozy nie weźmiemy, bo z tego w ogóle soku nie będzie. Nie będziemy mieli jak nawiercić. Tak więc najlepiej, żeby ta średnica była, o, na takie obłapanie. No te 10 lat, żeby najlepiej miała, może trochę mniej, ale no te minimum, te no 8 lat to musi mieć ta brzoza, nie? I co? Co by jeszcze tu powiedzieć? Ściągamy ten sok, tak jak już wam powiedziałem, na początku marca, aż do końca marca, za długo nie trwa. Jak już się pojawią małe pączki na gałęziach u brzozy, czyli zaczną się robić małe liście, to już ten sok przestaje lecieć. I jak to działa wszystko? Dlatego w tym okresie tylko jest ten sok, bo drzewo, jak już zaczyna czuć wiosnę, są już dodatnie temperatury, to budzi mu się w głowie, że on muszę zacząć rosnąć, wydawać na świat swoje potomstwo, swoje liście, żebym ładnie wyglądał. I tak, od korzeni bierze ten sok i idzie w górę. Gdy jest początek wiosny, jest od korzenia tam do metra czy coś takiego, już ten sok idzie, bo on chce iść na sam czubek, nie? Jak my od tego zaczniemy pobierać, to ten sok jeszcze jest, ale gdy on tylko już dotrze do samego czubka drzewa, automatycznie przestaje rosnąć, przestanie puszczać ten sok to drzewo, no bo już dostaną jego liście tego soku i mogą się ładnie wykształcić. I teraz tak, przejdziemy sobie do tego, jak go stosować, w jakich ilościach i na co nam pomaga. Dobra, tak więc krótko i na temat. Jak stosować taki sok z brzozy? Można go pić codziennie, ale z umiarem. Oczywiście nie możemy go pić litrami dziennie, tylko szklankami. U przeciętnej osoby dorosłej to z reguły do 4 szklanek, tak? A to dlatego, nie umrzecie od tego, jak wypijecie dłużej. Każdy pije tyle, ile chce, ale chodzi o to, żeby wam też to nie zaszkodziło, bo uwierzcie mi, że taki oto sok z brzozy działa jak kawa, jak kofeina. Jak za dużo tego wypijecie, to może was po prostu w środku trząść i no, że po prostu macie energię, której nie możecie spalić, tak więc za dużo tego nie można wypić. Dzieci też tego dużo nie powinny pić, tak jak mówiłem, 2 szklanki, osobiście ja 2 szklanki dziennie piję, to jest taki umiar. I wtedy to też najlepiej działa, nie ma co się opić tym sokiem z brzozy, tylko stopniowo, po trochu, po troszku i z umiarem. Tak więc kolejna teraz sprawa, na co taki sok z brzozy może nam pomóc. Po pierwsze, przede wszystkim leczy nowotwory. Po drugie, można nim leczyć raka wątroby, raka płuc. Jeśli ktoś niestety na coś takiego choruje, to może śmiało pić taki sok, no i może po prostu stopniowo go leczyć. Kolejna sytuacja. Gdy ktoś ma słabą odporność, to bardzo polecam napicie, gdy ktoś właśnie w czasie jesienno-zimowym miał bardzo słabą odporność, no to na wiosnę polecam pić taki sok z brzozy, ponieważ on odbudowuje nam tą całą odporność. Jest to tak zwana bomba witaminowa, są tam wszystkie najpotrzebniejsze składniki, które pomogą nam we właściwym po prostu funkcjonowaniu.
Co jeszcze taki sok nam może pomóc? Oczywiście wyrzuca wszystkie toksyny z naszego ciała, czy to z nerek, czy też z wątroby, czyści nas, przez to jest po prostu moczopędny. I jeszcze jedna taka sprawa, jeśli chcecie już pobierać taki sok właśnie z brzozy, to polecam gorąco w jakimś odludziu, można no nie odludziu, ale gdzieś daleka od ulicy, żeby to drzewa po prostu nie było przy ulicy, bo to nam nie pomoże, a tylko zaszkodzi, bo będziemy pili po prostu wszystkie spaliny. Ponieważ gdy drzewo prowadzi fotosyntezę, to pobiera wszystkie spaliny z naszego otoczenia, przez co mamy czyste powietrze. Tak? Mniej więcej czyste powietrze, oczywiście nie będzie to w 100%, ale pobiera wszystkie te spaliny. No jak będziemy taki pić sok z brzozy, to sami będziemy te spaliny pić. I oczywiście obniża nam nasz cholesterol. Jeśli ktoś ma za wysoki, to jest zalecane, żeby go pił, bo nam go obniża. I to by było chyba na tyle z tych właściwości, które daje nam sok z brzozy. Oczywiście jeszcze więcej ich jest, tylko wiecie, ja też nie jestem w stanie tego wszystkiego zapamiętać. Powiedziałem wam te najważniejsze. Tak więc jeśli ktoś jeszcze więcej chce się o tym soku z brzozy, to może sobie na internecie wpisać, jeszcze więcej jest tam tych informacji. Ja wam powiedziałem te najważniejsze. Jeszcze jedną, którą mogę wam powiedzieć, to można nim leczyć raka płuc. Jeśli ktoś pali papierosy, to można go leczyć, żeby też albo też na tego raka zwyczajnie nie zachorować. Oczywiście to nie jest powiedziane, że jak będziemy cały czas pić, to nie zachorujemy na to, ale po prostu nam będzie obniżało ryzyko zachorowania. Tak więc to już chyba by było na tyle z tych wszystkich informacji. Oczywiście można by było się rozgadywać kilka godzin o tym soku z brzozy, ale no też chciałbym wam nagrać ten film krótko na temat, jak stosować, w jakich ilościach, jak go pozyskiwać, kiedy i gdzie. Jak on smakuje, jeszcze się mnie możecie spytać. Ma on lekko słodkawy posmak. Jeśli tylko weźmiecie go trochę do ust, czuć słodki, ale już później jakbyście pili zwykłą wodę. Oczywiście jeśli ktoś was pił sok z brzozy ze sklepu jakiegoś wielkopowierzchniowego, coś w tym stylu, to wam od razu mówię, że to jest 100% inny smak. Kiedyś mama kupiła właśnie sok z brzozy ze sklepu. Ja się napiłem go i mówię, co to za świństwo, jak on smakuje. Nie był nic słodki, był aż goryczkowaty, bym powiedział. W ogóle mi nie zasmakowało i nie miałem chęci, żeby próbować pić ten sok z brzozy, ale około 3 lata temu postanowiliśmy spróbować z naszych brzus ten sok i on jest stukrotnie inny po prostu. Jest słodkawy posmak i jest super, można go pić jak wodę źródlaną. Nie ma innego smaku niż woda, tylko po prostu jest lekko słodkawy. Tak więc to by było na tyle z tego filmu. Jeśli film Wam się spodobał, to zapraszam Was do zostawienia łapki w górę, do napisania komentarza, czy już wiedzieliście o tym soku, czy Wam dopiero uświadomiłem, że coś takiego jest. I co jeszcze? Jeśli jesteś nowym widzem, zapraszam Cię Tutaj na dole do zostawienia subskrypcji na kanale. Jeśli guzik jest czerwony, to zmień go na szary oraz dzwoneczek. I dzięki temu nie ominie Ciebie żaden ciekawy film na tym kanale. A oczywiście jeśli Wam się nie spodoba ten kanał, to możecie w każdej chwili go odsubskrybować, ale będziecie tego żałowali, mogę Wam to potwierdzić starsi widzowie. Tak więc kto ma urodziny, imieniny, wszystkiego i to wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się i cześć! O, jeszcze jedno, drogi widzu, zapomniałem Ci tego powiedzieć, jak ten sok przechowywać, jaką ma datę ważności. Od zebrania prosto z drzewa do 3 dni jest dobry. Powyżej 3 dni, 4-5 dni już ten sok się za bardzo do picia nie nadaje, już ma inny smak. Zaczyna fermentować i po prostu on nie jest dobry. Żeby przedłużyć jego wartość, możemy schować go do butelki, do słoika, do lodówki. Wtedy nam trochę więcej dni wytrzyma, ale jeśli chcecie otworzyć sobie, na przykład napić się na wiosnę, lato, w gorący, upalny dzień z cytryną, z miodem czy z kostką lodu, to polecam Wam w butelce najzwyczajniej go zamrozić w zamrażalce i jak go odmrozicie, ma te same wartości, po prostu zamrażacie to wszystko i na wiosnę również możecie się cieszyć i kosztować ten sok z brzozy. Ja nie przedłużam, pa pa!